Do pewnej cioci, może nie starej, ale z takich, co to zwiędną, zanim rozkwitną, wpada jej siostrzenica taka w rodzaju ani z zielonego wzgórza. I od progu mówi zdyszana: Ciociu, posłuchaj, to cudowne na to, ciotka wybacz, ale na Twoje cuda jestem głucha. Mała, niezrażona i bardzo czymś podekscytowana, mówi: Wyobraź sobie więc, że. Ciotka na to zrzędliwie. Nie teraz. Nie widzisz, że oglądam mój serial? Daj mi posłuchać. Mała, kręci się po pokoju, widać, że coś przeżywa, i znów zaczyna: Ciociu, ale to naprawdę ważne. Ciocia przez ramię. Ja już znam na pamięć te twoje rewelacje. Nie musisz mówić, a ja już wiem. Mała przygasa i mówi półgłosem. Bo ja myślę, że ciotka na to zgrzytliwie. Co ty możesz myśleć? Ty tylko myślisz, że myślisz? Kiedy mała odchodzi, ciotka rzuca za nią. Przyjdź potem! Nowina może poczekać, nie wystygnie.